Zaczęło się niewinnie. Jak może Państwo zwróciliście uwagę, że z języka polskiego mówionego zniknęło gdzieś słowo kalectwo i to już ładnych parę lat temu. Zostało zastąpione takim dziwolągiem niepełnosprawność. I teraz już wszyscy używają tego słowa, ale ono niesie ze sobą pewien ładunek informacyjny, że ci to są też sprawni, tylko tam trochę gorzej, ale zasadniczo są sprawni. Więc drugi taki wynalazek to jest kochający inaczej. O, tu <laughs> Państwo się śmiejecie, bo to dotyczy takiej frywolnej strony ludzkiej egzystencji, ale porzućmy te frywolności. Skoncentrujmy się na ładunku informacyjnym, które to określenie niesie ze sobą. Otóż, co z niego wynika? No jedni kochają tak, drudzy inaczej, ale każdy sposób jest jednakowo normalny. A to znaczy, że normą jest cokolwiek. Że wszystko jest normą. W takiej sytuacji samo pojęcie normy traci sens, bo my za Arystotelesem używamy logiki dwuwartościowej, przynajmniej w cywilizacji łacińskiej, że jest norma i są dewiacje, że jest prawda i jest fałsz. A tu nie. Wszystko jest prawdą, wszystko jest normą i to albo nie ma prawdy. Tak niektórzy filozofowie nauczają swoich studentów, duraczą ich. Dlaczego mówię, że ich duraczą? Proszę Państwa, no jeżeli prawda nie istnieje, a tak właśnie mówią, no to przynajmniej to zdanie musi być prawdziwe. Przynajmniej to stwierdzenie musi być prawdziwe. A skoro to stwierdzenie jest prawdziwe, to znaczy, że prawda istnieje. Taka jaka? Ano taka, że prawda nie istnieje. Bo nie możemy wymagać za wiele od filozofów, bo to <laughs> oni są takimi samymi ludźmi jak my, tylko czasami bardziej utytułowanymi. Ale to nie znaczy, że tam coś wiedzą więcej od nas. Proszę Państwa, i celem strategia się zmieniła, bo tu na pierwszy plan się wysuwa masowe duraczenie, no i temu duraczeniu towarzyszy taka intencja destrukcji podstawowych organicznych więzi społecznych. Destrukcji organicznych więzi społecznych. W związku z tym promuje się dewiacje, promuje się dziwactwa kosztem normy, bo normy nie ma, jak wiadomo, no to nie ma czego bronić. I strategia się zmieniła, ale cel rewolucji komunistycznej się nie zmienił.
Celem rewolucji, czy celami, dwa cele są, przynajmniej dwa. Pierwszym celem rewolucji komunistycznej jest wyhodowanie człowieka sowieckiego. Czym się różni człowiek sowiecki od normalnego człowieka? Tym, że wyrzekł się wolnej woli. W związku z tym człowiek sowiecki nie może żyć w normalnym świecie, bo w normalnym świecie trzeba samodzielnie dokonywać wyborów każdego dnia od samego rana. A on już tej umiejętności się wyzbył, bo on się jej wyrzekł. Drugim zatem celem rewolucji komunistycznej jest stworzenie człowiekom sowieckim takiego sztucznego środowiska, w którym oni mogliby żyć. To środowisko to jest państwo totalitarne. Czym się charakteryzuje państwo totalitarne? Ano tym między innymi, że nie toleruje żadnej władzy poza własną. Więc na przykład władzy rodzicielskiej, bo to też jest władza i w dodatku pierwotna względem państwa i autonomiczna względem państwa, no to na naszych oczach to zostało zlikwidowane. Został z niej tylko obowiązek alimentacyjny. A tak nie ma, bo jeżeli w stosunki między rodzicami a dziećmi wprowadzany jest urzędnik państwowy w charakterze arbitra, który ma ostatnie słowo, no to znaczy, że nie ma władzy rodzicielskiej. Ona niby jest, ale to na takiej zasadzie jak orzeł wypchany. On niby ma wszystko to samo, co i żywy orzeł, i dziób, i skrzydła, i szpony, i ogon, ale nie lata. No to coś takiego, taka atrapa. Państwo totalitarne nie toleruje władzy religijnej. No to mamy wojnę na całego. Pod pretekstem, jak nie tam pedofilii, to tam nekrofilii, jak nie nekrofilii, to tam zoofilii. No to zawsze coś można wynaleźć. Zresztą tę strategię akurat wymyślił Józef Goebbels jeszcze w latach 30. W dziennikach Goebbelsa pod dwiema datami, 36 i 37 rok, jest cała ta strategia przedstawiona. On nawet powołał takiego pełnomocnika od tych spraw w Ministerstwie Propagandy. On tam miał personel podległy i tak dalej. I strategia była taka, żeby, bo Goebbels mówił tak, chrześcijaństwo będzie takie, jak my chcemy, a nie tam jak klechy chcą, bo to on używał z upodobaniem tego słowa. W związku z tym wojna z klechami miała polegać na tym, żeby kompromitować klechów przez rozdmuchiwanie skandali finansowych i skandali obyczajów. To właśnie to mamy. Właśnie dokładnie to mamy. Tam nie ma dymu bez ognia oczywiście, ale ta strategia jest tutaj wprowadzana w życie na naszych oczach. Także Goebbels tam mu się fikołki z radości No on tam się spalił, to właściwie nie wiem, czy ma czym te fikołki robić, ale mniejsza z tym. Proszę Państwa, więc władzy religijnej. No to bardzo pięknie przedstawił tę sytuację francuski prezydent Nicolas Sarkozy jeszcze przed paroma laty. Otóż on przedstawił taką ofertę pod adresem Kościoła. Jeżeli Kościół zaakceptuje zasadę laickości republiki, to znaczy co zrobi? Ano wyrzeknie się wszelkich pretensji do przywództwa moralnego, tylko się tak zdegraduje do roli organizacji socjalno-charytatywnej z elementami przemysłu rozrywkowego, no to nawet może być finansowany przez republikę. A jak nie, no to wojna. A jak, no to mamy wojnę, bo jeszcze nie wszyscy tam, niektórzy już przechodzą truchcikiem na stronę wroga, ale jeszcze nie wszyscy, więc mamy wojnę. I wreszcie państwo totalitarne nie toleruje jeszcze jednej władzy bardzo istotnej, władzy właściciela nad rzeczą, nad przedmiotem własności. No, w coraz mniejszym stopniu właściciele decydują o tym, co tam mogą zrobić ze swoją własnością, a w coraz większym stopniu decydują o tym władze publiczne, organy władzy publicznej. W związku z tym mamy postępującą budowę państwa totalitarnego, a ona jest maskowana frazesem, że na tym właśnie polega prawdziwa wolność. To tak jak Sławomir Mrożek napisał taką sztukę Na pełnym morzu. No i tam mówi, że prawdziwa wolność to jest tam, gdzie nie ma zwyczajnej wolności. Także to jest stawką, również to jest stawką. Po co się to robi? Po to, proszę Państwa, pamiętamy jeszcze, zwłaszcza starsi z Państwa, pamiętają taką piosenkę kultową komunistów, międzynarodówkę. Prawda? Tam wyklęty powstań ludu ziemi, tam tego. No to wstawali wszyscy partyjni, a to później tam wstawali ci, których dręczy głód, takie dowcipy były. No, ale tam jest taki istotny fragment, który charakteryzuje cel tego całego przedsięwzięcia. Przeszłości ślad dłoni nasza zmiata. To znaczy co konkretnie? Ano cywilizację łacińską. Cywilizację łacińską, która jest oparta na trzech filarach. Greckim stosunku do prawdy, zasadach prawa rzymskiego i etyce chrześcijańskiej jako podstawie systemu prawnego. Żeby to trzy elementy takie, one łącznie muszą występować. Żeby uznać etykę chrześcijańską za podstawę systemu prawnego, to nie trzeba nawet być człowiekiem wierzącym, nie trzeba być chrześcijanem, po prostu orientować się w zaletach tej etyki. Bo jeśli nie ta etyka będzie podstawą systemu prawnego, to która?
Ano być może etyka sytuacyjna. Dobre jest to, co aktualnie za dobre uważa partia. W związku z tym w jednym sezonie będziemy nosili Żydów na rękach, a w drugim sezonie będziemy ich truli gazem. I jedno i drugie będzie jednakowo dobre w ramach etyki sytuacyjnej. Otóż etyka chrześcijańska nie jest etyką sytuacyjną i to jest jej zaleta. Ludzie, którzy nie zdają sobie sprawy z tego, że to jest ochrona ich samych, no to są mało spostrzegawczy. Dlatego jesteśmy w sytuacji bardzo delikatnej i sytuacji, która znacznie wykracza, której skutki, następstwa znacznie wykraczają poza to, kto zostanie naszym umiłowanym przywódcą. Znacznie wykraczają. Stawka jest znacznie większa, to nie tylko u nas, ale w całej Europie. Dziękuję bardzo. Drugi argument trochę może śmieszny, ale to i śmieszne rzeczy też mają swoje znaczenie. Narodził się podczas incydentu w Gdańsku. Mianowicie tam był pogrzeb Inki i Zagończyka. No i na ten pogrzeb tam przybyło mnóstwo ludzi, a między innymi przybył pan Mateusz Kijowski, filut na utrzymaniu żony, przewodniczący Komitetowi Obrony Demokracji, w asyście swoich kilku kolaborantów, między innymi niejakiego pana Szumełdy. No i obecność pana Kijowskiego i tych kolaborantów została uznana przez pozostałych uczestników tej uroczystości za prowokację i zaczęto mu doradzać, żeby on jednak się stamtąd oddalił. Te sugestie czasami miały bardzo emocjonalny charakter, inne miały taki spokojniejszy, ale były też i emocjonalne bardzo sugestie, więc nawet policja poradziła panu Kijowskiemu, <laughs> że lepiej będzie dla niego, jak on się z tego miejsca oddali, bo może dalsze pozostawanie w tym miejscu może zagrozić jemu osobistemu bezpieczeństwu. I w końcu pan Kijowski posłuchał tych rozsądnych rad. Nie obyło się oczywiście bez męczeństwa. Tym razem męczeństwa doznał pan Szumełda, na dowód czego pokazywał paluszek zabandażowany, prawda, to straszne męczeństwo. No i na tej podstawie, na podstawie tego, w następstwie tego incydentu, przypuszczam, że to mogło być też wkalkulowane. Otóż na podstawie tego incydentu Platforma Obywatelska skierowała do prokuratora generalnego wniosek o delegalizację obozu narodowo-radykalnego. Podobno tam działacze tego ONR-u najbardziej emocjonalnie reagowali na obecność pana Mateusza Kijowskiego. Nie wiem, czy tak było, ale w każdym razie takie było uzasadnienie, że tam nawet wykonywali jakieś gesty faszystowskie i tak.
No, nie spierajmy się o szczegóły, bo to nie jest istotne. Istotne jest to, że taki wniosek został do prokuratora generalnego złożony i z reakcji prokuratora generalnego wynika, że on nie zamierza tego wniosku uwzględnić i chyba o to właśnie chodziło. I chyba o to właśnie chodziło, bo kolejny argument dostarczony Komisji Europejskiej będzie brzmiał, czy już brzmi tak. W Polsce faszyzm podnosi głowę. W Polsce, no, na dowód tego ten paluszek pana Szumełdy, męczeństwo pana Szumełdy będzie podniesione do rangi wydarzenia wiodącego. Faszyzm podnosi głowę, a rząd to toleruje albo nawet po cichu wspiera. Albo nawet po cichu wspiera. I właśnie tego nam było trzeba i dlatego pan Kijowski pojawił się na pogrzebie, po to właśnie, żeby taką reakcję wywołać. Proszę Państwa, kolejna sprawa, kolejny front, jaki został otwarty, jest jeszcze bardziej groteskowy. Otóż zmobilizowani zostali również sodomici i gomoryci. Sodomici i gomoryci, no to nie jest nic dziwnego. W tych środowiskach tajne służby mają szczególne tam nasilenie agentury. No tam to środowisko jest naszpikowane konfidentami, tak jak wielkanocna baba rodzynkami. No i nic dziwnego, że jak padł rozkaz, to natychmiast środowisko sodomitów i gomorytów, taka tamto organizacja Wiara i Tęcza, to są sodomici katolicy. Sodomici katolicy, którzy mają problem, jak tutaj, że tak powiem, te wszystkie akty strzeliste załatwiać po Bożemu, prawda? Bo to oni nie mogą tak zwyczajnie, tylko muszą po Bożemu, prawda, wszystko robić. No i to jest poważny problem teologiczny. W związku z tym, żeby jakoś znaleźć jakieś rozwiązanie, to razem z niektórymi środowiskami zawodowych katolików organizacje sodomickie uruchamiają taką ogólnopolską kampanię propagandową pod tytułem Znak Pokoju. Znak Pokoju będziemy, oczywiście plakat został już odpowiednio przygotowany, tam sodomita ściska ręce jakiejś katoliczce, bo to widać, że kobieca ręka i męska. Trochę to jest niezgodne, że tak powiem, ze stanem faktycznym, no ale to artyści mają swoje, że tak powiem, fantazje, więc tutaj fantazjują, puszczają wodze fantazji. Jak się Państwo domyślacie, na podaniu ręki się nie skończy.
Na podaniu ręki się nie skończy. To jest tylko wstęp do bliskich spotkań trzeciego stopnia, prawda, więc które już tam nie wchodźmy w szczegóły, bo to za daleko byśmy może się posuwali, ale no jasne. I środowiska zawodowych katolików, to znaczy środowisko Tygodnika Powszechnego, Więzi i Znaku, natychmiast się przyłączyło do tego w podskokach. O co chodzi? No chodzi o to, żeby do takiej zupełnie groteskowej wojny z sodomitami wciągnąć Kościół w Polsce, wciągnąć episkopat. I episkopat niestety się wciągnął. Mianowicie wydał deklarację, w której stwierdził, że katolicy nie powinni brać udziału w tej kampanii propagandowej, że to jest tam sprzeczne i tak dalej, i tak dalej. Co się spotkało z odpowiedzią tej żywej cerkwi, która tam w tej kampanii nie tylko, że bierze udział, ale i on tam forsuje. Odpowiedź udzielona Konferencji Episkopatu Polski bardzo mi przypomina odpowiedź, jakiej udzielił w 1793 roku inflancki biskup Kossakowski. To był taki wybitny targowiczanin. No i w 1793 roku odbywał się w Grodnie Sejm Rozbiorowy, który miał zatwierdzić drugi rozbiór Polski. Problem polegał na tym, że targowiczanie wcześniej złożyli taką uroczystą przysięgę, że nie oddadzą ani cząsteczki polskiego terytorium. Już nie oddadzą ani cząsteczki polskiego terytorium. A tu trzeba było zatwierdzić traktat rozbiorowy. I biskup Kossakowski przekonywał ich, że wszystko jest w jak najlepszym porządku, bo przecież nie chodzi o oddanie jakiejś cząsteczki, tylko ogromnych obszarów terytorium państwowego, więc nie łamią przysięgi, przeciwnie, postępują dokładnie zgodnie z literą, nie żadne cząsteczki oddają, tylko ogromne obszary. Więc tak mniej więcej wyglądało, tak ociekało obłudą identyczną i ociekała ta odpowiedź udzielona Konferencji Episkopatu Polski. Proszę Państwa, o co tu chodzi? Czy nie chodzi o sodomitów? Z punktu widzenia wywiadu wojskowego jestem przekonany, że oficerowie wywiadu wojskowego tych sodomitów traktują z pogardą, jako mięso armatnie. Tyle tylko, że no, mięsem armatnim trzeba się też posługiwać, tak jak to mówił Fryderyk II, król pruski, że można i nawet należy posługiwać się kanaliami, ale nie wolno się tylko z nimi spoufalać, a tak to w porządku. Więc nie chodzi o sodomitów, tylko chodzi o to, żeby wciągając Kościół w Polsce do tej groteskowej wojny z sodomitami, pogłębić kryzys przywództwa w Polsce właśnie w momencie, kiedy będą wobec Polski podejmowane jakieś decyzje rozstrzygające.